Sprowadź z naszą firmą auto z USA. bitusa.pl. 3 marca w Borkach-Kosach odbył się czwarty szkolny bieg Tropem Wilczym.
Inicjatywa Bieg Tropem Wilczym po raz czwarty, ale jako społeczność lokalna i między innymi do tej placówki uczęszczają dzieci z terenu gminy Wiśniew. To jest taka wyjątkowa szkoła, bo 50% uczniów to właśnie są uczniowie gminy Wiśniew i 50% uczniowie z gminy Zbuczyn, więc tak działamy po sąsiedzku. Od 20 lat czcimy pamięć o bohaterach narodowych.
Już tradycyjnie na starcie stanęli zawodnicy z terenu gmin Zbuczyn i Wiśniew. Po rozgrzewce przeprowadzonej przez Przemysława Prokopiaka na trasę ruszyli najpierw uczniowie klas 1-3, a następnie 5-8. Wszyscy uczestnicy odebrali na mecie pamiątkowe medale. Najlepsze trójki w poszczególnych kategoriach zostały dodatkowo nagrodzone efektownymi statuetkami i gadżetami sportowymi.
Dobrze, że na terenie gminy Zbuczyn jest szkoła, która wybrała za patrona żołnierzy wyklętych. W ten sposób cała społeczność szkolna i społeczność gminy Wiśniew i gminy Zbuczyn może w pełniejszy sposób świętować Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych. W szkole w Borkach-Kosach kolejna piękna uroczystość związana z patronem szkoły. Oficjalna była msza święta, złożenie wieńców, przepiękna akademia patriotyczna, ale również w bardzo ciekawej atmosferze sportowe współzawodnictwo, kolejny bieg Tropem Wilczym.
Partnerem wydarzenia był samorząd województwa mazowieckiego. Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z USA www.bitusa.pl. Sprowadź z naszą firmą auto z USA bitusa.pl.